W sumie w Kacku jest to pierwszy raz, natomiast już wcześniej grałem w różnych takich spektaklach teatralnych. Natomiast bardzo bym chciał podziękować tutaj wszystkim aktorom, Jarkowi za to, że mogę być w tej wspólnocie właśnie tych fantastycznych ludzi, którzy grają takie cudowne spektakle, ale też przekazują swoją wiarę, swoją miłość innym, co jest wielkim takim zaszczytem, że mogę być wśród właśnie takich ludzi, gdzie ta wiara jest przekazywana nie tylko słowem, ale też właśnie poprzez muzykę, poprzez śpiew, gdzie trafia do serca ludzi i ich przemienia. Nie miałem jakiejś takiej większej tremy w stosunku do drugich osób. Natomiast ja jestem osobą bardzo otwartą i chętnie przyjmuję drugą osobę, która jest też otwarta na mnie. Więc nie stanowiło to dla mnie jakiegoś większego problemu. Natomiast, jak powiedziałem, jest dla mnie to wielkim zaszczytem, że mogę przebywać wśród tak dostojnych gości i tych przyjaciół, braci, sióstr, którzy dają tyle radości i szczęścia, nie tylko mi, ale także i wielu innym ludziom. Jeśli chodzi o korzyści, tak, korzyści są i to powiedziałbym nawet bardzo duże. Czy majątkowe? Tak, majątkowe też, oczywiście, ale nie w sensie pieniądza, ale w sensie właśnie wzrostu wiary. Płaci Pan Bóg. Płaci Pan Bóg miłością, płaci Pan Bóg wiarą, płaci Pan Bóg nadzieją, gdzie człowiek może właśnie wzrastać w tym duchu tej miłości i to jest największa zapłata. Ten uśmiech tych ludzi, podziękowanie tych ludzi za to, że coś się dla nich zrobiło. To jest chyba największa radość, największe szczęście, jakie może człowiek osiągnąć, jakie otrzymać, tak, od tego Pana Boga. I ta zapłata jest bardzo, bardzo duża. I ja się cieszę, że jestem człowiekiem bogatym i to bardzo bogatym, bo nie tylko mam kolegów, ale przede wszystkim mam przyjaciół, a to jest najważniejsze. A największym moim przyjacielem jest Jezus Chrystus. Za to mu bardzo dziękuję, że mogłem tutaj być, przebywać i cieszyć się razem z innymi.